Ja myślę, że ten obiekt spełniający wszystkie wymagania nowoczesnej hali sportowej jest niezbędny w każdym dużym mieście, a myślę, że takim miastem jest Bielsko i całe okolice korzystają z tej hali, zarówno pod względem sportowym, bo mają tutaj miejsce liczne wydarzenia sportowe, jak i pod względem kulturalnym, bo tak jak wszyscy wiemy, są tutaj koncerty, występy, różnego rodzaju targi, więc myślę, że jest to obiekt, który jest cały czas funkcjonuje na bardzo dobrym poziomie. Hala nowoczesna, spełniająca wszystkie wymagania porządnego obiektu sportowego, więc myślę, że trenuje i gra się tutaj na bardzo wysokim poziomie i bardzo się cieszymy, że taka hala w Bielsku powstała.
Jeżeli chodzi o siatkówkę, nie ma tutaj jakichś takich trudnych elementów, jeżeli chodzi o złapanie punktu odniesienia, dobrze się na niej gra, więc tutaj pomysłodawca i projektant miał naprawdę niezłego nosa. A tak to moim zdaniem koncerty, inne występy teatralne czy kulturalne na pewno by tutaj fajnie prosperowały.
W głównej mierze to właśnie dzięki Unii Europejskiej Bielsko-Biała posiada najnowocześniejszą budowlę tego typu w województwie śląskim o przeznaczeniu sportowym, widowiskowym i wystawienniczym.
Hala znajduje się w atrakcyjnym miejscu Bielska Białej w otoczeniu gór z możliwością łatwego dojazdu. Obiekt otaczają malownicze ścieżki rowerowe oraz szlaki górskie.
W obiekcie możliwe jest rozgrywanie meczy piłki siatkowej, ręcznej oraz nożnej halowej. Ponadto hala jest w stanie pomieścić pełnowymiarowe, składane lodowisko do short tracku oraz jazdy figurowej.